Cześć! Hi. Zaśpiewamy dla Was piosenkę Dawida Kwiatkowskiego na zawsze. Z specjalną dedykacją dla Mikołaja i Olgi, żeby Mikołaj wreszcie miał swoją upewnioną córkę i żeby Wam się wszystko szczęśliwie zakończyło. Na pewno. Nie ma słów! Nie ma słów! O! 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 Za każdy dzień zapłacić chcę! Choć cenę za wysoką ustaliłaś, wiesz, niełatwo jest z tą myślą, biec, że nie ma już nikogo, kto podniesie cię. Zapytaj mnie, ile jeszcze serc po drodze będę łamał, nie chcę tego leć. Zgubiłaś mnie, nauczyłaś chcieć tego, czego nigdy nie powinienem mieć. Nie ma słów, które zniszczą Cię we mnie, przenoszę się do miejsc, których mam Cię, na zawsze jesteś, zawsze jesteś dla mnie. Twój obraz w mojej głowie nie zgaśnie, nie zgaśnie, nie wyblaknie, zachowam Cię już w sercu na zawsze, na zawsze jesteś dla mnie i zostań już zbyt wielu chwil żachuję dziś, wolałbym z kamienia lub papieru być. Mam w głowie szał, i w oczach strach, bo nawet w moim śnie już nie ma śladu nas. Zapytaj mnie, ile jeszcze serc po drodze będę niszczył, nie chcę tego leć. Zgubiłem się, zawsze musiałem mieć nawet to, czego nigdy nie powinienem chcieć. Nie ma słów, które zniszczą Cię we mnie. Przenoszę się do miejsc, w których mam Cię na zawsze, jesteś dla mnie. Twój obraz w mojej głowie nie zgaśnie, nie zgaśnie, nie wybraknie. Zachowam Cię już w sercu na zawsze, na zawsze, jesteś dla mnie i zostaniesz. Nie ma słów, nie ma słów. O o o nie ma słów nie ma słów o o o nie ma słów nie ma słów o